Your name is Pistolet, my name is Hunter. Skorzystam z tego, że na razie nie rzucasz. Dobra, ostatni rzut i zmienimy. Nie szczuka, co to jest? O nie, Michał, ściągnąłem te zaczepy, co ty pościągałeś ostatnio. One tam cały czas w jednym miejscu były. Po prostu unosiły się na wodzie. Kurde, tak naprawdę wszystko samemu trzeba. Samo nie odpadnie. Co tu się w ogóle stało, kurwa. Dobra, Michał, uwaga, bo ja idę do ciebie. Moje rękawice! Całe mokre, to nie. Ty daj tego jerka, żeby on fajny, daj mnie go. No, zobaczymy. On z grzechotką czy nie? No, aj, fajnie, fajnie, fajnie on pracuje, tak nie utopi się. Kupię ci.